Witam was, ja jestem Agentkonsola, a to jest kolejny odcinek naszego Let'sPlay Terraria. W poprzednim odcinku skończyliśmy tutaj. O Jezus. Ten odcinek miał być podzielony na dwie części, a teraz mi ten głupi, posrany komp laguje mi moją Terrarię. No właśnie. Tak, mnie tak korciło, żeby zejść tutaj na dół do tej jaskini. Już raz tutaj zleciałem, zabiłem się. O, rybencja. O, rybencja. Meduza, czy co to tam jest. Tak mnie korciło, żeby zejść tutaj, po prostu musiałem. Za dużo nie znalazłem, znalazłem chyba tylko 3 rudy żelaza. No, dużo, nie? No właśnie. I tak jak mówiłem, proszę napiszcie mi, do czego służy ten potion. O, noc się zrobiła. Ponieważ zmieniła się muzyczka. Dobra, będziemy... Uuu, co ja tu widzę? Żelazo! Znaczy, że nie żelazo, srebro! Tak. O Jezus. Tak, moje, moje, moje. O fuck. Chciałem. Moje. Moje. Tylko dwie rudy, ale jest. O! No to następny taki jakby, tak ja tak mówię, następny rodzaj podziemi, nowa muzyczka, nowy rodzaj. Jeśli słyszeliście, patrzcie, muzyczka jest teraz taka, takie tum tum tum. A teraz? O. No, widzicie? O, i zmienia się. O, czerwony slime, ja uciekam, ja uciekam. O dobra, on tu nie wskoczy chyba. Fuck. Nie mogę wskoczyć. Dobra, jest. Więc mamy pierwszą wazę. Niam, niam, niam. Mamy pierwszą wazę. I zobaczymy, co tu jest. 5 pochodni. No akurat nie wiem, do czego mi pochodnie się przydadzą. O, a nie, to kamień. Myślałem, że coś grubszego. A tu kamień. O, i chyba zejdzie. O, wyrzuciłem. Tak. Zejdziemy sobie tutaj. Zobaczymy, co tu jest. O, piasek. Może się przydać. Won mi. Ja tu sobie spokojnie kopię, a ty mi się tu ku polu wkradasz. No, won mi. Dobrze, że mam te grzybki. One nie dają dużo, ale dają. Oh no. Nie, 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 nie. A bo to jest skażony teren gdzieś tutaj i mamy to. Aha, nie, please. Muszę się tam dokopać teraz. Nie, nie, nie. Tam się muszę dokopać.
No to kopiemy. Bo ja już dawno w Terrarii nie grałem, nie pamiętam, jak wyglądały te bloki ze skażonego terenu. Więc. O, patrzcie, akurat żelazo. O, jaskinia! Jeszcze lepiej. I czerwony slime, no to nie fajnie. Ale mamy 100 HP, więc jakoś to przeżyjemy. Może. Mamy już aż 16 silverów. Dużo. Nie, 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 nie. O nie, to jest robak. Nie, nie, nie. Please, please, nie zbliżaj się. Chodź tu, no, chodź, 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 chodź. Chodź, chodź. Ha, i co? No. O Jezus. To jest koszmar, jak taki robak ci wyskoczy podczas kopania, nie? Ja się tak potem boję czasami. On może mnie taki cię dednąć, więc jak słyszycie robaka, to wyciągajcie miecz i napierdulajcie nim. Bo jak on na przykład wam zawsze jak się walnie tym robakom w głowę, to wiecie, więcej mu weźmie tego, więcej mu tak damage'a zada czy coś takiego. No ale zawsze, jak słyszycie robaka, wyciągajcie miecz i machajcie nim. No, to jest mój sposób, ja tak zawsze robiłem. Au. A, piasek mnie zaatakował. Wow. Ej, to było nie fair. Nie wiedziałem, że piasek zadaje aż taki damage. Ile mamy sandu? 17. Dobra, poczekamy, aż mi się trochę HP odnowi. O, jakoś tak powoli. Jakoś tak wolnawo, wolnawo. Dobra, kopiemy w dół, kopiemy w dół. A, przy okazji. To ja to wolę tutaj sobie zadirtować. O. Żeby mi tu tam ten piasek głupi nie zleciał. Ale to co to tutaj robi? Co to tu robi? Jeśli to jest pojedyncza ruda, no to jest niemożliwe. To jest chyba ten z tego skażonego terenu. Właśnie to jest chyba właśnie ten blok. Kurczę no. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ja mam to gdzieś. Aby tu inno żaden mi jakiś taki wielki robal nie wyskoczył, nie pamiętam, jak on się nazywa, to jest taki boss. No taki jakby boss. O, patrzcie.
Żelazo i srebro! Nie! Won mi! No. O, ale ja mam szczęście. Dobra, to mi się chyba zdawało, no, że to jest, że... Tak. Nie, to jest, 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 jest. Jest, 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 tak jest. Jest, tak jak mówiłem, jest. Srebro, je! Yeah! Możecie się cieszyć, że ten odcinek już trwa. Nie puściłem stopera, super. Dobra, więc chyba wykopiemy sobie tu, wiecie, to srebro i to żelazo, jeśli mi się to uda, ponieważ tamte slajmy już na mnie czyhają, żeby tylko mnie zeżreć. Więc zrobimy tak. Zakopiemy. O! Teraz możecie, że tak powiem, naskoczyć. O, rybeńka. Goldfish zdechnęła. O fuck, o fuck. Dobra. Tylko żyję. Kopiemy sobie to żelazo. Więc mamy już aż 14 srebra, więc to jest trochę dużo jak na początek. A teraz sobie wykopiemy, o, tą wielką rudę żelaza i sobie skończymy odcinek. Tam coś widziałem. Tutaj, o. Tam chyba jest szkielet. Z tego co myślę. O nie, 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 nie. Tak, bo by mnie tu woda zalała. No nie chciałbym. No zejdź w dół, Stefan. No tam musi być szkielet z taką czapką z latarni czy coś takiego, nie wiem. Z taką czapką po prostu, co świeci w ciemnościach. No. Teraz mnie nie zaleje. Ale te slajmy tam normalnie latają i latają. Tylko nie dziwię się, czemu nie ma tego dźwięku wody, że one skaczą. Ale co tam, przynajmniej nie będziemy tu denerwować. U, tam jest jaskinia. Ale to zaznaczymy sobie.
Tak, zaznaczam sobie, że tutaj jest jaskinia. Nie wiem, ten odcinek już chyba trwa z jakieś 8-11 minut. Nie wiem, bo nie włączyłem stopera. Znaczy, no nie patrzyłem na czasomierz. <gasps> Nie, nie mówcie mi. Czekajcie, tak skaczę, bo mnie tu tak laguje, ale tam chyba widziałem właśnie kolejny silver. Jej! No fuck. No fuck, jaki lag. Nie, no nie mówcie mi. Tak, chyba to jest właśnie silverek. Jeśli zauważyliście, że przegapiłem jakąś rudę albo coś, to możecie mi pisać. Możecie mi pisać. O, tak, wykopiemy tą chyba tą rudę srebra i sobie skończymy ten odcinek. Czekajcie, zrobię sobie taki podeścik. Dobra. Skończymy. Więc trochę się tego nazbierało, zrobimy takie podsumowanie. Więc mamy tutaj potiona, takie rzeczy, shurikeny, trochę sieci, miedź, srebro, żelazo, piasek. Trochę się tego nazbierało w tym odcinku, więc komentujcie, subskrybujcie, dodawajcie do przyjaciół, dawajcie oceny dobrowolnie i do zobaczenia w kolejnym odcinku Let'sPlay Terraria.